Dzień dobry Państwu. No widzę, że już wszyscy zostali, mam nadzieję, że wszyscy zostali zaopatrzeni w okulary. Chcielibyśmy dzisiaj zaprezentować Państwu pewną propozycję, znaczy złożyć pewną propozycję Wam, czyli z jednej strony nam, czyli użytkownikom czy odwiedzającym muzeum, jak i samemu muzeum. I zaproponować pewne rozwiązania, które łączą ze sobą świat inżynierski i świat muzeów. Oczywiście technologia wirtualnej rzeczywistości, zaraz do niej wrócimy, ma pewne, znaczy swoją historię już. Wojsko, przemysł samochodowy, przemysł lotniczy, medycyna i tak dalej. Natomiast no, w tej chwili wszyscy, czy prawie wszyscy słyszeli, co najmniej słyszeli o kinie 3D albo widzieli kino 3D. My chcemy to połączyć, czyli wykorzystać tą technologię, wykorzystać modele inżynierskie tworzone lub rekonstruowane po to, żeby je lepiej przedstawić i upowszechnić przede wszystkim. Ten dzisiejszy taki pokaz będzie się składał z dwóch części. Pierwszy taki PowerPointowy nakreślę, czy chciałbym nakreślić taką ideę, która nam przyświeca, jeśli chodzi o realizację takiego pomysłu, i potem pokazać kilka przykładów, jak mogłoby wyglądać takie wirtualne kino 3D. Nie będziemy mówić o sprzęcie, bo to się zmienia z dnia na dzień niemalże. Tu mamy jedną z najprostszych postaci, czyli kino, czyli ekran specjalny 3D, okulary, salę kinową oglądamy. U siebie na stoisku, tam niżej, mamy telewizor 3D, który też może być oczywiście do tego wykorzystany. Tam mamy filmy, gdzie pokazujemy takie najbardziej zaawansowane technicznie rozwiązania do pokazywania wirtualnej rzeczywistości. No ale pierwsze wyjaśnienie, co to jest wirtualna rzeczywistość, bo Państwo, być może wiele osób wykorzystuje ten termin wirtualna rzeczywistość nawet do quick time'owych filmów. W naszym rozumieniu wirtualna rzeczywistość składa się z trzech elementów. Całkowicie cyfrowy świat, a więc stworzony za pomocą komputera. Świat, który uruchamiamy, czyli mamy interakcję z tym światem, czyli jest to interaktywne. Pokażemy to na przykładach. No i świat, który jest imersyjny, a więc wciąga tego widza, można powiedzieć, czy tego obserwatora, tego uczestnika do środka. To jest w zasadzie taka definicja krótka wirtualnej rzeczywistości. W tej chwili będą to tylko, powiedzmy, takie zajawki, mówiąc kolokwialnie, modeli, które dostaliśmy w ciągu dosłownie dwóch, trzech ostatnich dni przed targami, czyli modeli stworzonych przez pasjonatów, przez studentów, przez pracowników uczelni technicznych.
Tu pokażemy rekonstrukcję pistoletu WIS, przedwojennego pistoletu. No, legendy można powiedzieć, jeśli chodzi o polski przemysł obronny. I no, to jest jakby propozycja pokazania, czy pokazania Wisa. No oczywiście można w oryginale jeszcze znaleźć, czy u kolekcjonerów, czy w muzeum, ale podejrzewam, że dotknąć do takiego Wisa to w mało którym muzeum można. No my pokażemy to troszeczkę inaczej. Pokażemy również samochód, podwozie w zasadzie, które tutaj w muzeum możecie Państwo zobaczyć w oryginale. Natomiast podwozie zostało obmierzone, został stworzony model cyfrowy tego podwozia. No i no praktycznie te zdjęcia, które tutaj pokazują archiwalne, to są chyba wszystkie zdjęcia, jakie są znane tego pojazdu przedwojennego, luksusowego pojazdu, którego zawieszenie no, na drążkach skrętnych, zresztą to trzeba się przyjrzeć po prostu, jak zostało to wszystko skonstruowane. No to i nadwozie, powiedzmy, cała bryła, tak jak Państwo widzicie, to mamy 36 rok, jeśli chodzi o projekt, prawda, i prototypy. No a sylwetka, która się pojawiła dopiero po wojnie, po raz pierwszy chyba w Stanach Zjednoczonych i Niemczech. No i następna legenda, już powojenna, czyli pokażemy fragment zawieszenia i silnika takiego samochodziku polskiego pod nazwą Mikrus. Zresztą tutaj mamy wspólne jakby czy połączenie z panem Adamskim, czyli WSK Mielec, WSK Rzeszów. Politechnika Rzeszowska zrobiła ten model, natomiast samochód był właśnie tam produkowany i projektowany, to znaczy Rzeszów i Mielec projektowały też ten samochodzik. No, o historii to muzeum więcej na ten temat pewnie powie, ja tylko chcę temat jakby zasygnalizować. Ale czemu to wszystko ma służyć? No właśnie technologia, czy połączenie tej technologii ma służyć temu, by takie trzy podstawowe czynniki, czyli technikę, historię i edukację połączyć razem. Jak to można zrobić, jeśli chodzi o technikę? No więc można na pewno pokazywać konstrukcję maszyn. Mamy modele cyfrowe, możemy rekonstruować cyfrowo modele obiektów nieistniejących już, czy tak jak w przypadku PC Inża, tego Luxsporta, no aż się prosi, żeby do tego doprojektować nadwozie i pokazać całą bryłę pojazdu, prawda? Można pokazywać technologię wykonania, można pokazywać funkcjonalność poszczególnych maszyn, a więc ich jakby działanie. Historia. No tutaj też oddzielny wykład można w zasadzie poświęcić temu, w jaki sposób cyfrowe rekonstrukcje pozwalają odkryć pewne fakty. No ja nie wiem, czy Jeżeli będzie takie zapotrzebowanie, będzie zainteresowanie, to mam całą historię sprzed 10 lat swoją własną, kiedy odtwarzałem oznakowanie i znaczy chodziło głównie o to, żeby odtworzyć oznakowanie powstańczych panter, a więc też temat warszawski, historyczny, drugowojenny. No i zrekonstruowałem Panterę 1 do 1, tą wersję, która tutaj jeździła niedaleko, powoli, znaczy dwie pantery. No i się okazało, że drążąc temat, odkryłem rzeczy, które były zupełnie nieopisywane, albo inaczej przedstawiane w całej powojennej historii. A więc jakby temat techniki w tych rekonstrukcjach historycznych za chwilę jakby rozpływa się na historię, na odtwarzanie historii, na sprawdzanie faktów. My to poruszamy się w świecie 1 do 1. Tutaj to nie są makiety, prawda, to nie są statyczne zdjęcia czy archiwalne filmy. Jesteśmy w stanie odtworzyć całe sceny, całe otoczenie i sprawdzić jakby też, zweryfikować wspomnienia, te, które znamy z literatury chociażby. No i edukacja. No to jest temat, który jest mocno szeroki i praktycznie on będzie aktualny, znaczy jest aktualny od dzisiaj do przodu. Jak długo? Obawiam się, że zawsze. A więc chodzi o to, że takie kino cyfrowe, techniczne kino cyfrowe 3D jest w stanie, czy obudowa jakby do tego pomysłu jest w stanie gromadzić dane jako takie, to znaczy w postaci cyfrowej, prawda, odtwarzanie, skanowanie, przetwarzanie geometrii, modyfikowanie, prawda, a więc to wszystko, do czego wykorzystywany w dzisiejszym świecie jest komputer w programach i programy kadowskie, ale jednocześnie możemy tworzyć coś takiego jak, no, nazwijmy to bibliotekę techniczną, prawda, taką wirtualną bibliotekę, gdzie no, wiele elementów czy wiele obiektów w szczątkowej postaci mamy w postaci oryginałów, ale dobrze by było pokazać, jak wyglądały, prawda, w całości, jak wyglądały w oryginale. A więc takie rekonstrukcje cyfrowe. To wszystko można gromadzić w jednym miejscu i to wszystko można bardzo łatwo upowszechniać. No, w końcu do czego służy internet, prawda? No więc każdą treść praktycznie cyfrową można upowszechnić, no błyskawicznie, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. No i edukacja. No tak jak już wspomniałem, no muzea między innymi, czy przede wszystkim nawet słyszałem, służą do tego, żeby przechowywać eksponaty, a my tutaj możemy pokazywać te eksponaty, dotykać je niemalże. Są już takie rozwiązania techniczne, które pozwalają na manipulowanie rękami obiektami wirtualnymi, więc jakby tutaj ta interakcja z widzem jest zupełnie innego wymiaru. No nie mówiąc już o tym, że powiedzmy taki ośrodek czy takie miejsce mogłoby stać się zalążkiem Jakby takich spotkań, wykładów czy seminariów, począwszy od no niemalże przedszkola po szkoły wyższe, jeśli chodzi o upowszechnianie tego typu technik. Co w przyszłości? No więc ta technologia wirtualna, czyli takiego interaktywnego obcowania z modelami cyfrowymi czy technicznymi w postaci cyfrowej, praktycznie będzie się rozwijała w instrukcji obsługi, w wirtualne treningi i tak dalej. To już w tej chwili mamy przykład, też tutaj mogę pokazać, z życia wzięty, czyli żywiecki Famet, który zamiast instrukcji, też to będę o tym mówił, instrukcji pisanej, fotografowanej w kilkudziesięciu językach, używa jednej aplikacji cyfrowej do tego, żeby zaprezentować produkt. No ale to do niego wrócimy jeszcze w konkretnym przykładzie. No i jakie tego będą efekty? Czy są efekty, czy mogą być efekty? No przede wszystkim chodzi o przekazywanie informacji, czy przekazywanie wiedzy i nowy model nauczania. Nauczania poprzez symulację. Ta symulacja, czyli interaktywne połączenie tego obserwatora czy z tym światem wirtualnym powoduje szybszą naukę, no bo to jest to nie tylko odbiór w jedną stronę w postaci filmów, czy animacji, czy zdjęć, prawda, i tak dalej, opisów, czyli taki zupełnie bierny, ale aktywny, czyli taki, który zmusza tego obserwatora do działania. To doświadczenie, które można robić w postaci właśnie takiej interakcji z daną aplikacją, no powoduje, że efektywność przekazywania tej wiedzy jest zupełnie inna. No i teraz, czy takie kino 3D jest nam potrzebne? No to trzeba to jakichś argumentów użyć, żeby Państwa do tego przekonać. Więc ja teraz spróbuję tutaj... Który to, Tomek, który to był? A, ten? Gdzie jest manual? Nie wiem, który katalog. Nie widzę. Okej. No więc co, zaczniemy może od tego pierwszego przykładu, czyli od pistoletu WIS. Mamy zupełnie inny odbiór, prawda? Mamy, znaczy to, proszę mi wierzyć na słowo, tylko my dosłownie nie mieliśmy czasu, żeby rozłożyć na części tego WIS-a, ale on składa się ze wszystkich rzeczywistych elementów.
Możemy sobie go obejrzeć w każdej postaci. No i tak jak łatwo można sobie wyobrazić, każdy może sobie nawet na domowym komputerze to obejrzeć. No ale tak jak wspomniałem, no to jest prosty przykład, ale mam nadzieję, że będzie w jakiś sposób pokazywał tą naszą ideę. No, możemy też sprawdzić działanie. No, działanie polega na tym, że w przypadku pistoletu no, naciska się na spust. No, tylko <laughs> dźwięku nie było, bo jeszcze nie zdążyliśmy ustawić. No ale po reakcji widzów rozumiem, że coś przeleciało obok. No przepraszam, ale już nie będę celował tam w tamtą stronę. Podciągnąłeś? Znaczy nie, bo to jeszcze dwa razy większy efekt byłby, gdybyśmy mieli sprawdzony dźwięk wcześniej. No to nie jest, jeszcze raz spróbujemy. A to teraz proszę mi wierzyć na słowo, że to już nie w panią. Okay, jeszcze może podciągnę. Okej. Także rozkładanie tego wisa, no każdy może sobie zafundować samemu. No jeszcze potrzebujemy 2 czy 3 dni, no mówię, za późno dostaliśmy model, żeby go tutaj jeszcze lepiej pokazać, to znaczy już tak fotorealistycznie, bo tutaj były oczywiście loga fabryki broni w Radomiu i tak dalej, i tak dalej. No i poszczególne elementy. No ale Państwo widzą jaka, znaczy już w tej chwili rozumieją, na czym polega wirtualna rzeczywistość. Tak, jeszcze, tak, spróbujemy jeszcze raz, no dobra, no. Okej. Nie, samochód nie strzela. Okej. Dobra, no to teraz mniej więcej było to, o co chodzi. No ale no, opowiadałem, czy tam pokazywałem Lux Sporta, czyli podwozie. No tutaj jakby nie mamy zamiaru absolutnie konkurować z Muzeum Techniki, który posiada oryginalne podwozie. No ale tak jak już wspomniałem, troszeczkę ścisz. Ale tak jak wspomniałem, podwozie, mamy tylko podwozie w oryginale. No i małe szanse. Oczywiście no, można pokusić się o rekonstrukcję 1 do 1, blachy i te rzeczy. Ale dużo, zanim się to zrobi wszystko, no powstaje model cyfrowy, prawda? No więc my ten model cyfrowy jeszcze przed uruchomieniem produkcji, jak to się mówi, jesteśmy w stanie pokazać. Ze wszystkimi elementami, ze wszystkimi częściami. No to jest wspaniała konstrukcja. Jak wspomniałem o tej powstańczej Panterze w ogóle, to zawieszenie Pantery było oparte na tej samej zasadzie co tego samochodu, czyli wałki skrętne. To jest już tak z technicznego punktu widzenia. To jest właśnie zawieszenie, proszę zobaczyć, nie ma żadnych sprężyn. Całość to były te właśnie wałki skrętne, które Powodowały, jeszcze co więcej, tutaj mamy mechanizm, no tyle się chyba zachowało w oryginale, ustawiania zawieszenia, znaczy prześwitu. I to tam było co najmniej kilkanaście centymetrów. Ręcznie z wnętrza samochodu można było ustawić sobie prześwit samochodu. No proszę wskazać dzisiaj taki samochód, który to, oprócz Citroenów, prawda, gdzieś tam z zawieszeniem pneumatycznym. Także no, nie mając, oczywiście Muzeum Techniki jest tym szczęśliwcem, który posiada oryginał, ale łatwo sobie wyobrazić, że no, muzeum, czy muzeum, no niekoniecznie muzeum, ale placówka taka, która by chciała też włączyć jakby do takiego programu, coś ze swego od siebie dodać, jest w stanie, powiedzmy, model cyfrowy wykorzystać w każdym miejscu praktycznie na Ziemi. No mówiliśmy o Mikrusie, czy wspominaliśmy o Mikrusie, no to pokażemy właśnie to zawieszenie. No niestety nie dostaliśmy nadwozia, bo było obiecywane, no może dostaniemy, to pokazalibyśmy bryłę samochodu. W tej chwili mamy fragment z Politechniki Rzeszowskiej. Gdzieś mi kolega zginął. Jesteś? On z kolei przygotowywał, ja przygotowywałem model, on przygotowywał uruchomienie, więc ja będę opowiadał, a on w tej chwili rozłoży nam te elementy. No i oczywiście też troszeczkę czasu, niedużo, no ale jednak tak jak wszystko wymaga, jesteśmy w stanie uruchomić oczywiście działającą skrzynię biegów i tak dalej. No i to są czyste modele kadowskie, które do siebie przejęliśmy. Więc tutaj oprócz jakiegoś tam doboru materiałów, tam plus minus, praktycznie niczego nie musieliśmy się dotykać. No a przekaz, prawda, informacji, sami Państwo widzą, że jest zupełnie inny. Przynajmniej mam taką nadzieję. No i to mamy przykłady jakby rekonstrukcji historycznych. Natomiast teraz Famet. Przykład już współczesny, absolutnie współczesny, z polskiego przemysłu, mianowicie stół operacyjny żywieckiej firmy Famet. I tak już wspomniałem, że do tej pory było tak, że do 50 krajów, ponad 50 krajów świata były wysyłane instrukcje obsługi, które były takiej grubości książkami, w której były opisy, oczywiście tłumaczenie trzeba było wcześniej zrobić, gdzie były zdjęcia i tak dalej. A teraz proszę sobie wyobrazić, że wędruje CD-ROM albo no, CD-ROM. W ciągu minuty zostaje przesłana aplikacja z tego typu i I klient bez słowa praktycznie komentarza jest w stanie nauczyć się obsługi tego stołu operacyjnego. To jest 2 tony, tak, żywej wagi, co najmniej. Oczywiście jest wszystko sterowane elektrycznie. Do tego służy tu, mam nadzieję, może części Państwa zasłaniam pewnie, ale służy pilot. I to też nie jest problem, żeby powiedzmy do komputera PC poprzez USB taką makietę takiego pilota można było dopiąć. I w tej chwili po włączeniu... Włączyłeś? Włączyłem. Po włączeniu, tak jak to faktycznie na klawiaturze odbywa się w oryginale, możemy sterować, sprawdzać poszczególne funkcje. Wszystkie przemieszczenia, przyspieszenia, położenie i tak dalej elementów są realizowane w takim samym czasie jak w oryginale, więc jakby tutaj nie ma żadnej różnicy. Można sobie to dokładnie obejrzeć. Jeszcze dodatkowo włączę transparencję. Na dole. Można zobaczyć więcej niż w oryginale, bo pewnych rzeczy po zdjęciu obudowy dopiero można zobaczyć, a tutaj można zobaczyć właśnie na modelu, włączając jednym przyciskiem przezroczystość, a więc coś co dokładamy jakby do całości. A więc zapoznać się załóżmy i z budową wewnętrzną. No tam użytkownika może nie za bardzo to interesuje, no ale Państwu jako inżynierom, czy między innymi inżynierom, no również jesteśmy, no możemy to zaprezentować. I taka aplikacja. Co tam jeszcze mamy? Mamy Panterę. No to dobra. No i teraz coś, co ma historię, dalszy ciąg jakby tej historii na naszym stoisku. A więc, ponieważ no plan, przyznam się, był taki, żeby uruchomić polskiego TKS-a. No ale z różnych przyczyn modelu TKS-a nie dostaliśmy, no więc w tym momencie uruchomiłem model 10 lat temu zrobiony, czyli rekonstrukcji. On tutaj w takiej żywej postaci jest, niepomalowana Pantera, ale w jeden do jednego zrekonstruowany niemiecki czołg. To jest oryginalny dźwięk z silnika dwunastocylindrowego silnika tego czołgu. No, przykład. Szczęśliwy, nie najszczęśliwszy, no to jest, można dyskutować, natomiast no, chcemy pokazać ideę. My w tej chwili znajdujemy się, czy kamera, ta, która nam tutaj pokazuje, znajduje się na wysokości naszych oczu. No tutaj mam średnio tam 1,70 m, 1,75 m. Więc mamy Mamy wyobrażenie, jakiej wielkości był to obiekt. No oczywiście po tym możemy pochodzić. Tutaj nie mamy wnętrza, to od razu mówię, tylko powiedzmy, zewnętrzne zostało zdjęte. Tam na stoisku możemy pokazać, jak zostało to robione. Zostało zrobione to na podstawie fragmentów, oczywiście zachowanych fragmentów z niemieckich archiwów, oryginalnej dokumentacji. Kilka wizyt w Münster, to jest najbliższe muzeum chyba, gdzie jest Pantera, gdzie Pantery są w oryginale. No i tam dzięki uprzejmości dyrekcji muzeum miałem możliwość swobodnego poruszania się po czołgu i tak dalej, i sobie mierzenia, fotografowania. No to było wiele lat temu. Dzisiaj mając cyfrówkę, to ja bym 10 razy więcej zrobił. No wtedy to była miarka, analogowy aparat i tak dalej. No więc tu kolega może poświadczyć, jak kiedyś wybraliśmy się na Cebit, potem pojechaliśmy na jeden dzień do Munster, oni 2 godziny obeszli wszystko, a ja do wieczora siedziałem na jednym czołgu, prawda, żeby go mierzyć. No ale jest zrekonstruowane malowanie tych powstańczych panter, oryginalne, po raz pierwszy zrobione w Polsce w ogóle. To praktycznie wszystko dzięki cyfrowemu światu. Oczywiście to są obiekty techniczne, natomiast łatwo sobie wyobrazić i tam mamy też przykłady takie, ale to już trzeba by było następny wykład jakby temu poświęcić. Obiekty architektoniczne też się doskonale nadają, rekonstrukcja. No, Państwo, czy wiele osób z Państwa są warszawiakami, być może też słyszeli o tej rekonstrukcji warszawskiej firmy Warszawa 1935, a więc przedwojenna Warszawa, został zrobiony film na tej podstawie. Natomiast no nie ma problemu, żeby ten świat przenieść do takiego świata interaktywnego, no, takiego udającego rzeczywistość i samemu spacerować po tej Warszawie. A więc nie oglądać filmu według jednego scenariusza, ale właśnie pochodzić, może nawet i pochodzić z przewodnikiem, który by jeszcze wiele opowiedział, prawda, o obiektach, które mijamy. Zajrzeć na któreś z podwórko, wejść do któregoś z mieszkań. To wszystko jest możliwe. To przykłady tam u siebie też mamy. No jeżeli będzie zainteresowanie ze strony muzeum i organizatorów, no to możemy oddzielny temat temu poświęcić. Ja nie wiem, jak z czasem stoimy, bo dobrze stoimy. No to tak mamy chwilę, no to pokażmy taki przykład wnętrza mieszkania, czyli innego pokazania aranżacji mieszkania, które chcemy nabyć, które być może chcemy, żeby nam pokazano, powiedzmy już tą aranżację. No w większości przypadków to wszystko sprowadza się do jakichś renderingów takich statycznych, no czasami animacji, a więc jakiś taki przelot kamerą, prawda, według jednego scenariusza. A tutaj my sobie możemy sami pospacerować.
Pozaglądać we wszystkie kąty. Oczywiście wszystko musi być wcześniej zrobione, prawda, w tym komputerze. No ale sami Państwo widzicie, że troszeczkę inaczej jakby to wygląda. To po prostu wciąga tego obserwatora tam do środka, więc zmusza go do pewnej aktywności. Na tym polega właśnie ta wirtualna rzeczywistość. Dodatkowo jeszcze, no też nie trzeba być, prawda, geniuszem, żeby z tego zrobić jakiś konfigurator, a więc możemy sobie zobaczyć mieszkanie pod jednym przyciskiem, prawda, w jakiejś aranżacji jednej, czy zmienić kolor mebli, czy tapicerki chociażby i za chwilę dopasować. Można sterować oświetleniem i zobaczyć, jak to wszystko się rozkłada. No tych możliwości jest mnóstwo. No także tutaj to możliwości są nieograniczone praktycznie. My tu pokazaliśmy tylko próbkę. Mamy nadzieję, że nie zanudziliśmy tak już całkiem, dlatego kończymy i dziękujemy za uwagę. No, pytanie, które zadałem tam na początku, czy kino 3D jest potrzebne, no to już zależy tylko od Państwa. <laughs>